Pewnie nie zdziwi Cię fakt, że Francja jest jednym z najbardziej popularnych kierunków na Erasmusa. Bogata kultura, historia, gastronomia, świat mody, serów i wina to tylko niektóre z tych rzeczy, które przyciągają studentów zagranicznych. No dobra, ale Francja to nie jest jeden mały punkt na mapie, zatem gdzie dokładnie powinieneś jechać? Jestem Karolina z Erasmus Play i w tym filmiku opowiem Ci o 6 najlepszych miastach na Erasmusa we Francji. Zaczynamy od Strasburga, który znajduje się w regionie Alzacji, bardzo blisko granicy z Niemcami, dlatego tamtejsza architektura będzie połączeniem stylów niemieckich i francuskich. Strasburg słynie z kanałów i historycznej dzielnicy Petite France. Podczas Erasmusa w Strasburgu zalecamy Ci zarezerwowanie kilku dni na zwiedzenie pozostałej części Alzacji. Przykładowo, jeśli wybierasz się na semestr zimowy, będziesz mógł wybrać się na jarmarki bożonarodzeniowe. A ten w Strasburgu jest jednym z najpiękniejszych i najstarszych w Europie. Na drugim miejscu znajduje się Lyon, trzecie najbardziej zaludnione miasto we Francji. Popularne wśród studentów ze względu na swoją historię, kulturę i niesamowitą atmosferę studencką. Można tam zwiedzić wiele zabytków, no i ogólnie historyczne centrum miasta, wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, a także skosztować typowej francuskiej kuchni, gdyż to właśnie Lyon jest uważany za jej stolicę. Kolejnym powodem do wybrania Lyon jako kierunku na swojego Erasmusa jest to, że znajduje się bardzo blisko granicy ze Szwajcarią. Dzięki temu możesz nie tylko odwiedzić inne francuskie miasta, ale także europejskie stolice, podróżując pociągiem, autobusem czy samolotem. Lyon, będąc tak zaludnionym miastem, wiadomo, utrzymuje swoje ceny na wysokim poziomie. Ale nie martw się, ponieważ te ceny i tak nie są tak wysokie jak w Paryżu. Następnie Lille, który znajduje się na północy kraju i jest coraz częściej wybieraną destynacją przez studentów zagranicznych. Ze względu na tak dużą różnorodność i liczbę studentów, jak możesz się domyślić, atmosfera studencka jest tutaj wyśmienita, tak samo jak życie nocne. Większość imprez koncentruje się na ulicy Rue Masséna lub Rue Solferino. Ze względu na bliskość geograficzną z Belgią, w barach, w klubach czy nawet w dyskotekach możesz znaleźć tam wiele rodzajów tamtejszych piw. Jest to również stosunkowo małe miasto, a większość wydziałów znajduje się w centrum. Dlatego nie powinieneś mieć żadnych większych problemów z poruszaniem się po mieście. Kolejną zaletą jest to, że z Lille możesz podróżować do innych francuskich miast, czy nawet innych krajów, takich jak Holandia, Belgia czy Niemcy. Wszystko to sprawia, że Lille jest jednym z najczęściej polecanych kierunków na Erasmusa. Na czwartym miejscu znalazła się Tuluza, położona na południu Francji i znana jako różowe miasto ze względu na kolor budynku. I uwaga, tutaj mam dla Was niespodziankę. Tada!
<laughs> Zaprosiłam dla Was Morgan, która ogarnia Erasmusa we Francji. I ona sama jest z Tuluzy, także kto lepiej nam opowie o tym mieście niż Morgan z Tuluzy. Jakbyście chcieli osobny filmik o tym mieście, dajcie znać w komentarzach. A tymczasem, Morgan, przywitaj się z Państwem.
Salut les gars! <laughs>
Nie, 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 po polsku. Cześć.
Ah, cześć.
Super, <laughs> super. Jeśli chcecie posłuchać więcej materiału o Erasmusie po francusku, wpadajcie na kanał Morgan. A tak poważnie, to francuskie miasto przyjmuje co roku tysiące studentów. Szacuje się, że mieszka tam ich około 100 tysięcy. W pobliżu uniwersytetów znajduje się mnóstwo barów, kawiarni, w których gromadzą się studenci. No i of course najlepsze na koniec, wisienka na torcie. Perełka Francji, stolica krajów sera i wina. Paryż. Najpopularniejszy cel podróży w całym kraju. Niektóre z najbardziej prestiżowych uniwersytetów w Paryżu to oczywiście Sorbona i Sciences Po. Chociaż nie ukrywajmy, Paryż jest miastem o dosyć wysokich kosztach utrzymania. Ale come on, to Paryż, to jest tego warte. Można tam zwiedzić słynne zabytki i galerie, muzea, takie jak Louvre ze słynną Mona Lisą. W Paryżu nie będziesz się nudzić. Zawsze panuje tam świetna studencka atmosfera i zawsze znajdziesz jakieś miejsce do wyjścia na imprezę. Kolejnym pozytywnym aspektem jest to, że z Paryża możesz podróżować do innych francuskich miast, ale także do innych miast europejskich, ponieważ właśnie tutaj znajdują się aż 3 lotniska, na których działa wiele tanich linii lotniczych. W końcu stolica ma swoje plusy. Ostatnie na dzisiaj Nantes. Nantes?
No.
Nantes?
No.
Nantes? Nantes?
Nantes.
Ulala, Nantes. Ostatnie na dzisiaj Nantes. Jest to miasto pełne historii położone w regionie Bretanii na zachodzie Francji, gdzie można odwiedzić m.in. zamek Książąt Bretanii lub Wyspę Maszyn. Znajduje się blisko zachodniego wybrzeża, więc po małym zwiedzanku możesz iść na spacer na plażę. A chociaż Nantes jest stosunkowo małym miastem, jak we wszystkich miastach, które Ci polecamy, panuje tam super studencka atmosfera. To by była nasza lista najlepszych miast na Erasmusa we Francji. Powiedz nam poniżej w komentarzach, gdzie Ty chciałbyś pojechać na Erasmusa. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Jak zwykle nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć na przycisk małego dzwoneczka, aby być z nami na bieżąco i z każdym nowym filmikiem, który prześlemy. A tymczasem na razie, do widzenia, asystencie.